Cześć, witajcie, ja jestem Vuppo, a to jest dość nietypowy materiał z Minecrafta. Bowiem jest to mapka typu horror, tak, dzisiaj będzie strasznie. Nazywa się ona Piwnica i naszym zadaniem jest ucieczka z tytułowego miejsca. Myślę, że będzie fajnie, więc chyba co, możemy zaczynać? Wow, ale faza. Dobra, mam nadzieję, że będzie spoczko zabawa, dźwięki są na maksa, więc myślę, że będzie ok. I mamy pierwszą karteczkę, na której mamy napisane coś takiego. No escaping now? I will hunt you down. Czyli nie ma ucieczki i tak cię znajdę i zniszczę i będzie po tobie. A ja widzę niewiele, ale jest zajebisty klimacik. I dźwięki są i myślę, że będzie spoczko, ale ja strasznie mało widzę. Ale to dobrze, dobrze, to dobrze, to dobrze. Ale myślę, że wy też bardzo mało widzicie, więc niech no ja podwiększę render distance. I co? Muszę uciec, muszę znaleźć drogę ucieczki i muszę nie dać się zabić. Ale to może być dość trudne. Wybaczcie, wybaczcie. Okej, much better. O wiele lepiej. I co, i co, i co, i co, i co? Jest dość strasznie. Aha, aha, aha. Dobra, nie, dobra, nie boję się, nie, nie, nie boję się, idę. Ej, ziomeczku, ktoś tu jest? Czy ktoś tu jest? O, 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 mam skrzynkę. Mam przycisk, a jest to raczej klucz do drzwi. Tylko że tu widzę krew, która się uśmiecha. No cześć, no cześć. Dobrze, znajdźmy jakieś wyjście z tego pomieszczenia. Dobra, widzę, że tutaj nie ma wyjścia, więc szukajmy innej drogi. Mam klucz, więc jest spoczko. Te drzwi są otwarte, więc domyślam się, że już tu byłem. Dobra, idziemy tutaj. Są jakieś schody. Jakieś schody. Co tam jest? Nie wiem, to jest jakiś kominek czy coś. Czy coś, ale nie widzę stąd wyjścia. O kurczą, o kurczą. Czy da się tam coś kliknąć? Nie, ale mam jakiś dziwny efekt. Uo, uo. Ale jest creepy, jest creepy. Dobrze, dobrze. Poszukajmy innego wyjścia stąd.
Przejdę się tutaj. To jest te pomieszczenie. Te same. W którym była skrzynka. I nic poza tym? Czy aby na pewno? Czy aby na pewno? Tak, nic tutaj ciekawego nie widzę. To przejdźmy dalej. Muzyczka jakaś jest w tle. Niby taka radosna, niby ten, ale jednak i tak straszy. Dobrze. Czy my tu mamy jakieś drzwi? Mam kowadło, które jest całe w krwi. O, the door is locked. Domyślam się, że muszę zrobić tak. A, nice, nice, nice. Wiecie co? To troszkę nie ma sensu. Więc wezmę jeszcze więcej. O tak, o tak, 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 to lubię. Okej, okej. Die, giń. Die. Łohoho, nice, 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 nice. Głowa, głowa. Ogólnie jest późno w nocy. Nagrywam to w takim terminie... Pomóż mi. W takiej godzinie, żebym ja też wczuł się troszkę w ten klimacik. Nigdy nie patrz za siebie. Dobrze, to nie będę, to nie będę. Ktoś idzie. O kurczę, o kurde, o kurde, o kurde, kurde, kurde. Tu są drzwi zamknięte, a tu są takie. Wejdźmy tutaj. To jest jakaś biblioteka? Jest skrzynka. Mam klucz, mam kolejny klucz. He's behind you, dobra, ale ja jestem sprytny, ja się nie obejrzę. Ja się nie obejrzę. Okej, otwórzmy drzwi. I co my tu mamy? Te pochodnie dają tak mało światła, ale to jest zajebiste klimatycznie. The door is locked. Okej, użyjmy klucza. O, wejdę po schod... O, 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 o. Oh shit. Oh shit. Mam drzwi i takie drzwi. Pójdźmy tędy. To jest jakaś dźwignia. Użyję jej. A nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie. Jest kolejna, więc użyję kolejnej. I nic tu nie ma. Jest jeszcze jedna? Którą też nic się nie da zrobić, więc wychodzę stąd. I idę teraz tutaj. O, o, oj, ale kurczę. Jest tak ciemno, że wy pewnie nic nie widzicie i ja też, ja jeszcze mniej widzę. Mam kolejny klucz, dobrze, dobrze, to jest dobry znak. Tu gdzieś były drzwi. Okej. Kolejna głowa.
Tu nic nie ma. To wracam, to wracam. Spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje, nikt nie jest za tobą, nikt nie chce cię zabić. Jest wszystko, o kurde, jak ma być. Dobra, wejdźmy teraz tutaj. Daj. Nie, ja nie chcę jeszcze ginąć. Nie, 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 nie chcę jeszcze ginąć. Okej, te drzwi są otwarte. Mam jakiś coś. Coś a la labirynt. Creepy. Ta muzyczka jest naprawdę klimatyczna i ja aż mam teraz ciarki. Ale autentycznie mam ciarki. Niby to jest kwadratowy Minecraft, tak? Minecraft. Minecraft, to mówi samo za siebie, ale jednak potrafi być klimatyczny. I te odgłosy chodzenia, które nie są moje, tak się domyślam przynajmniej, naprawdę dają powalający efekt. Okej, szukam wyjścia, aczkolwiek jest, chyba znalazłem. Jest kolejna skrzyneczka. Run along now, mortal. Daj, dobra, każą mi biec. Więc biegnę, otwieram drzwi i biegnę. What the fuck? Okej, klucz użyjmy. Potrzebuję tutaj kolejnego klucza, którego nie mam. Więc muszę go gdzieś znaleźć. Tylko gdzie? Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Wszędzie ta krew. Dobra, stąd już zabrałem. Gdzie jest klucz kolejny? Potrzebuję jeszcze jednego klucza, ziomeczki. What the fuck, nie chcę wracać z powrotem do tego labiryntu. Nie mogę tędy przejść? Czy tu nie ma jakichś drzwi? Nie ma. Ach, ta muzyczka daje, naprawdę daje się we znaki. Okej, przejdę labirynt jeszcze raz. Może tu będzie coś pożytecznego. O kurde. Okej, okej. Yo! What the fuck? What the fuck? Oh shit, ale nawet podskoczyłem na krześle, nie? Autentycznie podskoczyłem na krześle. O, klimat jest, jest klimat. Jest klimat, zdobyłem dwie notki i doszedłem naprawdę daleko.
Ale nie, już starczy, <laughs> starczy, naprawdę. Starczy. Także co? To by było na tyle w tym materiale. Polecam zagrać samemu, sprawdzić, bo naprawdę warto. Jeżeli będziecie nagrywać jakieś materiały, to dodajcie odpowiedź wideo. Zobaczę z chęcią, jak wam poszło. Może wam uda się uciec z piwnicy. Mi niestety się nie udało. Pewnie za którymś razem by się jednak w końcu udało. Aczkolwiek ja nie chcę próbować. Bo <laughs> już mam dość, autentycznie mam dość. Także co, dzięki za oglądanie, zostawcie lajka w górę, jeżeli chcecie więcej takich tego typu mapek horror, what the fuck. Także łapki, komentarze i żegnam się z wami. Bę.